Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya, witam wszystkie zodiakalne bliźnięta, moi kochani, horoskop miesięczny, horoskop na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Podglądamy, jakie energie do Was idą na ten miesiąc, na co zwrócić szczególną uwagę, na co uważać i słowem wstępu tradycyjnie witam w pierwszej kolejności moich stałych widzów, subskrybentów, witam również osoby, które pojawiły się tutaj pierwszy raz i jeśli Wam się spodoba, będzie mi bardzo miło za każdy, nawet najmniejszy ślad Waszej obecności. Dobrze kochani, nie gadamy, zaczynamy, bo i tak troszkę bliźniętom akurat przyszło poczekać na przekaz miesięczny. Niestety, słuchajcie, miałam taką sytuację, że naprawdę zwątpiłam już w pewnym momencie, że uda mi się dokończyć te horoskopy miesięczne. No u mnie w rejonie, kochani, epidemia, dosłownie epidemia anginy. Kto miał anginę, dajcie znać, jak przeszliście, ale już jest wszystko ok. Dobra, lecimy. Lecimy, kochani, zaglądamy w podstawową, ogólną prognozę energetyczną dla Was. Kochane bliźnięta, na co zwrócić uwagę, na co uważać i pamiętajcie, oczywiście przekaz jest ogólny. Bierzcie tylko to, co się zgadza, całą resztę odrzucajcie. Dobra, bliźnięta zodiakalne, lipiec dwa tysiące dwudziesty czwarty, ogólne prognozy na ten miesiąc. Ok, aura, klimat tego miesiąca, wyzwanie osobiste także dla Was, praca i finanse, sprawy miłosne. Co miłego się może wydarzyć w tym miesiącu, a na co szczególnie uważać. I jeszcze jedna energia, karta rada, którą odsłaniamy tradycyjnie na koniec. A teraz przechodzimy do czytania ogólnego. <clears throat> Dobra, bliźnięta. No powiem Wam, z tą energią główną to tak troszkę mm, zasada ograniczonego zaufania może, może się Wam wielce przydać w tym miesiącu, wiecie. Nie ufać ludziom, nie ufać też momentami <sighs> swoim takim, wiecie co, podpowiedziom podświadomości, które mogą Wam podpowiadać, że czasami trzeba być troszkę taką bździągwą lub bździągwem w swoim życiu, żeby osiągnąć swoje cele, tak? No niestety, kochani, z tą energią um, piątki mieczy ten miesiąc może być dosyć takim troszkę nieprzyjemnym e, miesiącem. W sumie klimat sam może być taki nieprzyjemny, nie? Może być tak nerwowo, może być kryzysowo, tak? E, to jedna z takich, wiecie, bardziej takich gryzących i dokuczliwych energii w tarocie i ona ostrzega. Ona ostrzega głównie przed kłamstwami, przed manipulacjami, moi drodzy, przed, przed takimi grami nie fair play, prawda? Więc na to zwróćcie szczególnie uwagę w tym miesiącu. Więc z jednej strony, drogie bliźnięta, słuchajcie, warto e, przyjrzeć się, to jest wasza, wasz żywioł, w żywioł, w żywioł powietrza, więc słuchajcie, warto przyjrzeć się swoim czynom, tak? Swoim czynom, swoim myślom, czy przypadkiem nie działacie właśnie na własną szkodę, nie?
Chociażby, wiecie, takim czarnowictwem, czy tam pretensjami, obwinianiem innych ludzi za różne swoje problemy czy sytuacje, które mogą być dosyć takie problematyczne, tak? Na to zwróćcie szczególną uwagę, ale z drugiej strony, kochani, warto też po prostu patrzeć innym ludziom, po prostu na ręce, tak? Bo nigdy nie wiadomo, kto jest przyjacielem, kto jest wrogiem, więc ta zasada ograniczonego zaufania zarówno do siebie, jak i do innych ludzi, niech to będzie wasze hasło bezpieczeństwa na ten miesiąc, drogie bliźnięta. No, z taką energią wchodzicie w ten miesiąc. Głównie, kochani, to ja tutaj tak wyczuwam konieczność przede wszystkim zwrócenia uwagi w tym miesiącu na to, czy mm, warto się mieszać w jakieś konflikty, tak? Czy warto w ogóle inwestować swoją energię w jakieś walki, sprzeczki, rywalizację i zastanowić się przede wszystkim, czy gra jest warta świeczki. Także na to zwróćcie, kochani, uwagę. Dobra, lecimy dalej. Jeśli troszkę niewyraźnie mówię, jeśli zjadam ostatnie spółgłoski lub w ogóle troszkę to przepraszam, jeszcze, jeszcze troszkę moje gardło tutaj po tej anginie nie doszło do siebie. Dobra, kochani, lecimy do miłości. Do miłości, do pracy, do pracy. Do pracy, kochani. Praca, słuchajcie. Albo w tym miesiącu ta praca i obowiązki część bliźniąt będzie wykonywać w samotności. Może po prostu coś będzie wymagało od Was takiego, wiecie, szczególnego skupienia, nie? Na konkretnym zleceniu, na zbadaniu jakiegoś ważnego problemu, zbadaniu jakiejś ważnej, ważnej sprawy, tak? Rozwiązaniu jakiegoś problemu w pracy, albo dosyć taki em, projekt, gdzie trzeba będzie po prostu przysiąść, nawet w samotności skupić się na tym, albo z drugiej strony, strony, kochani, no po prostu, po prostu tu jest pokazane, że bliźnięta będą miały takie poczucie, że ludzie Was po prostu drażnią i sobie pójdziecie tak na ubocze, nie? Czy tam nawet na urlop, żeby tak, wiecie, pozbierać myśli. Drugi przekaz przy tej energii, kochani, jest taki, że dla niektórych z Was lipiec może być takim miesiącem, yy, gdy ktoś bardzo intensywnie zacznie się zastanawiać nad swoją taką sytuacją zawodową, prawda? Może się narodzić u niektórych z Was chęć, nie wiem, zmiany tej sytuacji zawodowej, tak? Czy to miejsce, w którym jestem, jest dla mnie odpowiednim miejscem, czy ja chcę to robić dalej, czy może nie potrzebuję jakichś zmian, prawda? Zmiany pracy na jakąś bardziej ambitną, nie wiem, potrzeba rozwoju zawodowego, tak? Potrzeba osobistego też rozwoju i takie, wiecie, zagłębienie się w siebie, zagłębienie się w swoją sytuację zawodową i zastanawianie się, jak dalej powinna ta ścieżka kariery waszej wyglądać, tak?
Także, wiecie, może to też ta energia mówi, za chwileczkę sobie ją podpowiemy, bo czuję, że chyba się przyda tutaj podpowiedź, bo ta energia może również mówić o e, odsunięciu się właśnie od jakichś negatywnych wpływów, tak? Właśnie em, odsunięciu się takie na bok, żeby spojrzeć na działania i poczynania innych ludzi, współpracowników, wspólników i tak dalej. Um, takich odsunięcia się od spółek także, tak? Taka, wiecie co, troszkę też świadoma rezygnacja, rezygnacja z pewnej roli zawodowej, z pewnych spółek, z pewnych projektów. Mhm. Także tutaj mamy taką troszkę samotniczą energię. Zobaczmy dlaczego. Czy to będzie po prostu konieczność wykonywania pracy solo, tak? Może ktoś zastanawia się nad właśnie nad własnym biznesem, tak? Założeniu własnego biznesu, żeby nie być zależnym od innych ludzi. Czy to będzie po prostu taki troszkę, no kryzys, kryzys zawodowy, czy to, co bliźnięta robią, jest tym, co chcą robić dalej, tak? Także podpowiedzmy sobie. Podpowiedzmy sobie tutaj. Myślę, że warto. Chęć zmian, kochani. Ewidentnie, jak na dłoni tu jest widoczna e, potrzeba zmiany, albo, kochani, nawet, nawet w lipcu mogą się pojawić pewne mm, okazje, żeby zmienić tą swoją sytuację zawodową, tak? Coś tu się pojawia na horyzoncie, może być tak. Ale z tego widzę, kochani, z tego co widzę tutaj, to albo ta potrzeba zmian, ewentualnie jeśli pojawiają się takie szanse, chyba że już macie, żeby w lipcu zmienić pracę, zmienić stanowisko, przekwalifikować się, prawda? Jest, jest ten plan, tylko że mam wrażenie, że bliźnięta nie ogłaszają tego światu. Po prostu gdzieś są jakieś bliźnięta, które mają w planach te zmiany, albo szykują się nawet już, tak, do zmiany stanowiska, zmiany pracy, a być może nawet do przeprowadzki, słuchajcie, właśnie za pracą, ale to wszystko tak dzieje się w ciszy. No, dzieje się w ciszy, albo warto, żeby tak się działo, tak? Poza wiedzą, wiecie, współpracowników, szefostwa, ale tu ewidentnie ktoś zbiera się w sobie. Nie wiem, zbiera też siły w sobie, by wreszcie nie tkwić w jednym konkretnym miejscu. No. Ale wiecie, z jednej strony tak, ale z drugiej strony, wiecie, przy tej szóstce mieczy pustelnik również jest taką energią, która lubi rozgryzać, tak? Zastanawiać się, jest tu odrobina takiej melancholii, takiego zastanawiania się. Mm. Ale widzę, że z jednej strony tu te zmiany mogą być lepsze, moi drodzy, więc te okazje, które się tutaj pojawiają lub te wasze pomysły, żeby faktycznie coś zmienić w waszej pracy zawodowej, może, może, może polepszyć sytuację. No, bardzo możliwe. Wiecie, kochani, wiecie co? Może się też pojawić w lipcu taka sytuacja, że pojawi się szansa, żeby zająć stanowisko kogoś, kto odchodzi z pracy. Prawda? Może ktoś przechodzi na emeryturę, może ktoś zmienia pracę, niekoniecznie bliźnięta, ale po prostu zwalnia się jakieś stanowisko, zwalnia się jakieś miejsce pracy i bliźnięta będą miały możliwość po prostu to stanowisko przejąć, tak? Jest taka możliwość. No. Bardzo dobry, kochani, czas w tym miesiącu, um, tak zawodowo i finansowo na przemyślenia przede wszystkim. Takie ostrożne, um, dalekowzroczne opracowanie też strategii i plan, plan tych zmian, tak? Ale z jakiegoś powodu te potrzeby tych zmian lub plany tych zmian warto zachować dla siebie. <clears throat> Tak w ciszy, wiecie, w milczeniu. Także dla Was tutaj takie wskazówki zawodowe. Dobra, lecimy do miłości. Kochani, w miłości. I w miłości tak, o ile w pracy lepiej e, postawić na powolne zmiany, na ciszę, na spokój, tak w miłości, no, mm, postoje raczej i, i takie analizy to nie są wskazane, kochani. Tutaj wyraźnie mm, ta energia odwróconego wisielca e, radzi, żeby zacząć działać. Albo, kochani, będziecie w takiej sytuacji, kiedy mm, wychodzicie z jakiejś stagnacji związkowej, relacyjnej, czy te, jeśli jesteście singlem, to zaczyna się coś dziać, wychodzicie do ludzi, albo ktoś wychodzi do Was z propozycją. Tu się zaczyna ruch, kochani. I też rada, wskazówka, żeby zacząć działać, bo tutaj bezczynność może być, kochani, e, szczególnie dla związków, dość e, niekorzystna, słuchajcie. No, dla, dla relacji rozwijających się również, tak? Ja tutaj tak, wiecie co, wyczuwam, zwłaszcza jeśli macie zodiakalne, kochani, ryby, ale jeśli nie macie, to oczywiście mogą to być inne znaki, ale wyczuwam, że mm, słuchajcie, ktoś um, czeka. Czeka może na jakieś wyznania, czeka na jakieś deklaracje, na jakieś decyzje wreszcie. I tutaj rada, pora zacząć działać, zamiast ciągle tutaj odkładać. Um, tak, zacząć, <clears throat> poczekajcie chwilkę, troszkę straciłam głos. Zamiast ciągle, e, wiecie, odkładać to jakieś deklaracje, jakieś wyznania lub konkretne plany na przyszłość, czy spotykania się z jakimś człowiekiem, odkładać te terminy randek i tak dalej, odkładać właśnie na później, to tutaj czuję, że e, może lepiej ruszyć, tak? No ktoś tutaj ewidentnie, nie wiem, czy to wy bliźnięta, czy to druga strona, ale ktoś tutaj ewidentnie albo się czuje, albo może się po-, poczuć taki zaniedbywany, ciągle, wiecie, odprawiany z tym przysłowiowym kwitkiem, prawda?
I pamiętajcie, kochani, też, że w miłości każdy ma swoje granice, tak? Cierpliwości przede wszystkim. Więc tutaj w tym miesiącu przydałaby się zmiana nastawienia, tak? Przede wszystkim nie czekać, nie myśleć, nie zastanawiać się, nie analizować, tylko wyjść z propozycją tej randki, tylko lub nie zastanawiać się, czy iść na tą randkę, tylko faktycznie pójść na tą randkę. Jeśli są jakieś takie sytuacje kryzysowe w związku, być może to jest idealny miesiąc na to, żeby po prostu te sytuacje kryzysowe załagodzić, tak? Nie zastanawiać się, to nie, lipiec nie jest miejsce, miejscem, miesiącem na zastanawianie się, tylko warto działać, no. No, to z jednej strony, a z drugiej strony, kochani, tutaj dosłownie jest pokazane, że warto podjąć jakieś konkretne działania, nie, nie wycofywać się, zwłaszcza single, nie siedzieć w domu, nie zamulać, nie zamykać się w domu, tylko korzystać z okazji, wyjść do ludzi, tak? Także tutaj e, dla Was taka rada, taka rada na miłość, pora się odpajęczyć, pora wyjść do ludzi, pora zacząć działać, a nie analizować ciągle w kółko jedne i te same mm, sytuacje. No. Mhm. Także tak, dobra, dopowiedzmy sobie może tą energię, co? Dopowiedzmy sobie. Mm. Dlaczego ten ruch? Skąd ten ruch? Czy bardziej tu jest rada dla Was, żeby faktycznie wyjść z inicjatywą do drugiej strony, czy po prostu ma, możecie się spodziewać pewnego ruchu w miłości, tak? Pewnych działań, aktywności takiej. Tutaj jednak pokazana jest aktywność, po być może czasie jakiegoś milczenia, jakiejś ciszy, jakichś zastojów, kryzysów, po prostu mm, ktoś wychodzi z inicjatywą. Zobaczmy, zobaczmy. Poczułam, że jednak warto sobie dopowiedzieć. Zobaczmy sobie tą energię. No, kochani, powiem Wam tak, tutaj komuś się kończy ewidentnie cierpliwość. Ktoś tutaj w nieskończoność czekał nie będzie. Tutaj jeszcze pokazują mi się znaki ziemskie, pokazuje mi się panna, byk lub koziorożec. I komuś się kończy cierpliwość, więc wszelkie zahamowania, nie? Wszelkie odkładanie w czasie, czy właśnie brak podjęcia jakichś konkretnych decyzji może spowodować dosłownie przeterminowanie okazji, tak? Przeterminowanie okazji, żeby naprawić jakąś relację albo poznać kogoś ciekawego. No, tutaj ewidentnie opóźnienia wszelkiego rodzaju e, mogą spowodować i niechęć, i brak działania mogą spowodować w miłości, że niektóre szanse po prostu przejdą obok. No, przejdą obok. Nie wszystko jest stracone. Nawet teraz mówię do tych bliźniąt, które czują, że może już za późno z tymi wychodzeniem z inicjatywą, tak, ale nie wszystko stracone. Ale czas goni. Od razu mówię, czas goni, tak? Także tutaj warto się pośpieszyć, a nie czekać, myśleć i się zastanawiać. Także tutaj macie taką radę. Dobrze, kochani, co miłego? Co miłego w tym miesiącu? <clears throat> E, słuchajcie, to jest wasza energia. Dla mnie król e, mieczy jest takim, bli, takim bliźniakiem w bliźniętach, prawda? To jest wasza energia zodiakalnych bliźniąt i to, co szczególnie mam teraz wrażenie, może was zaskoczyć tak pozytywnie w tym miesiącu, to e, to, to jak bardzo wy, bliźnięta, tak? Jesteście dla siebie takim wsparciem, mam takie wrażenie i jak wielkie cuda po prostu jesteście w stanie zrobić w swoim życiu, tylko dzięki temu, że uwierzycie w siebie, tak? Uwierzycie w siebie i poczujecie taką pewność siebie, pewność swoich racji, pewność swoich przekonań. Słuchajcie, to, w co wierzycie, metody, jakie wierzycie, które są dla Was skuteczne, mogą być szczególnie skuteczne w tym miesiącu. Bliźnięta to jest takie dosłownie uwierzcie w swoją nieomylność, tak? Ta wasza nieomylność, te wasze dobre decyzje, te wasze przeczucia, to wszystko może was naprawdę pozytywnie zaskoczyć. Tu jest taka, wiecie, mm, postawa też mi się pokazuje, że w obliczu wszelkich przeciwności, jakichś niepewności, to wy nie poczujecie się zniechęceni, tylko wręcz przeciwnie, to doda wam sił do działania, tak? Taka wasza niezniszczalność, o właśnie, to was, wasza niezniszczalność, pewność siebie i nieomylność, to to, co może was szczególnie zaskoczyć w tym miesiącu, tak? Więc dzięki temu tutaj czuję, że jeśli pojawią się jakieś manipulacje, jeśli pojawią się jakieś próby też tutaj owinięcia bliźniąt wokół palca przez inne osoby albo właśnie jakieś kłamstwa, to szybko je wyczujecie i będziecie nieomylni w tych osądach. Także uda się tutaj uniknąć tych sytuacji <clears throat> przede wszystkim, tak? Także fajnie, no. Słuchajcie, to też taka dobra energia, jeśli chodzi o mm, wszelkie umowy, takie korzystne umowy, to, co trzeba podpisać, to, co trzeba um, jakimś świstkiem potwierdzić, tak, jakimś podpisem. Korzystne umowy, korzystne kontrakty mi się tu pokazują i jeśli, słuchajcie, jeśli ktoś w tym miesiącu mm, ma jakiś zaplanowany lub nawet jeśli będzie niezaplanowany, ale jakieś zabiegi, wiecie, dentystyczne, chirurgiczne, czy tam nawet fryzjerskie, słuchajcie, to tu jest pozytywne zaskoczenie takie, że pójdzie bardzo, do, bardzo dobrze ten zabieg, tak, będzie udany i bez jakichś takich większych tutaj później komplikacji. Także dobra wiadomość, także dobra wiadomość, także, ale tutaj taka wiara w siebie i ta wasza niezniszczalność to naprawdę może być fajnym zaskoczeniem dla was. Dobra, lecimy dalej, na co uważać? Na co uważać? Słuchajcie. Mm.
W pierwszej kolejności, wiecie, bo to jest energia takiego macierzyństwa w macierzyństwie dla mnie, tak? I w pierwszej kolejności to e, tutaj mam takie wrażenie, że uważajcie na, z jednej strony na niechcianą ciążę, tak? Więc chyba nie muszę tutaj tłumaczyć, dorośli jesteśmy, e, w jaki sposób uważać, a w drugiej strony kolei też e, ostrzeżenie przed e, problemami z zajściem w ciążę. Mhm. Więc tutaj kto planuje, może w tym miesiącu mieć pewne takie problemy. Nie wiem, czy zdrowotne, czy, bo bardzo często te problemy są związane też z podejściem psychicznym, tak? Ta nasza psychika czasami blokuje, ale mogą być problemy. Nic na siłę, kochani. Więcej cierpliwości, więcej wyrozumiałości do siebie, do swojego zdrowia, tak? Zadbać o siebie i poczekać. Może to nie jest dobry miesiąc. Troszkę też czuję, że to nie jest taki dobry miesiąc właśnie na zachodzenie w ciąży z jakiegoś powodu, tak? Może warto tutaj by było przebadać pewne sprawy. Ale na tym kończę, kochani. Ale na tym kończę, bo wiecie, że ja nie lubię tutaj w zdrowie za mocno wchodzić. Specjalista tu się kłania <laughs> od ciąż i innych spraw. I słuchajcie teraz jeszcze dla kobiet, które są w ciąży lub dla osób, które macie w pobliżu swoim gdzieś partnerkę, prawda, jakąś siostrę czy przyjaciółkę macie w ciąży, to niech ta kobitka w ciąży sobie po prostu dba o siebie w tym miesiącu, tak? Więcej odpoczynku, więcej witaminek i nie nadwyręża się przede wszystkim, tak? Ale słuchajcie, na to, co pomijając już te sprawy, wiecie, macierzyńskie, rodzicielskie, chociaż nie, tu też jeszcze, jeśli macie dzieci, jeśli macie dzieci, kochani, to tutaj uważajcie na nadmierną opiekuńczość do tych swoich dzieci. Ja tam często powtarzam, że warto czasami temu swojemu dziecku pozwolić spaść z rowerka, tak? Więc tutaj, żeby nie zablokować jakiegoś tutaj dziecka w zabawach, tak? Nie psu-, nie być psujem tej zabawy. I wiecie, właśnie tutaj propos tej nadopiekuńczości, tutaj mi się pokazuje takie, wiecie, ostrzeżenie przed kobietą, przed takim nieprzyjemnym wpływem jakiejś kobiety na bliźnięta, słuchajcie. I, i ten wpływ może się właśnie objawiać takim, taką właśnie nadopiekuńczością, jakkolwiek ją rozumiecie, słuchajcie, takim, e, wiecie, chuchaniem, nie? Chuchaniem na, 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 na zwykłe zdarte kolanko, tak? E, I to może blokować. I to może blokować po prostu w waszych działaniach. Także mogą to być wasze mamy, mogą to być wasze siostry, mogą to być wasze partnerki, ale takie, które po prostu powstrzymują was przed działaniem. To będzie wynikało z nadopiekuńczości, tylko wiecie, ta nadopiekuńczość czasami bywa troszkę toksyczna, także na to uważajcie. I wiecie co, uważajcie także w tym miesiącu jeszcze na Takie, wiecie co, blokady. Blokady, mogą się pojawić blokady, takie twórcze, jakieś kompleksy mogą się pojawić u niektórych w głowach i takie porównywanie się z innymi, zwłaszcza kobiety często porównują się do innych kobiet, to nie ma absolutnie, wiecie, każdy człowiek jest inny i to absolutnie nie ma sensu, żeby porównywać się z innymi kobietami, z innymi ludźmi. My jesteśmy sobą, tak? <laughs> Ja zawsze mówię, że bądźmy sobą, bo wszyscy inni są już zajęci, także weźcie sobie to pod uwagę. Dobra, kochani, bo gadam już dosyć długo, nie, może nie powinnam nawet z tym moim gardłem, więc słuchajcie, drogie bliźnięta, w tym miesiącu przede wszystkim postawcie na siebie, na swoją niezniszczalność, na swoją pewność siebie i intuicję, która podpowie Wam, w którym momencie Wasze działania mogą być dla Was szkodliwe i z drugiej strony, w którym momencie działania innych ludzi mogą być niesprzyjające dla Was. Także postawcie na to, ale jeszcze rada dla Was. Ok, jeszcze rada dla Was. <clears throat> O, potrząsnęłam światem. Słuchajcie, żyć tu i teraz. Żyć tu i teraz. Słuchajcie, puśćcie wolno w tym miesiącu, nie wiem, wszystkie wasze negatywne emocje, wszystkie negatywne wspomnienia. Jeśli nawet to są wyrzuty sumienia, tak, że puśćcie to wolno, bo mam wrażenie, że w tym miesiącu nadszedł czas, żeby tak sobie uświadomić, że życie po prostu toczy się dalej, tak? I takie ciągłe, bezustanne przeżywanie jakichś gorszych momentów naszego życia w niczym nie pomaga, zatrzymuje. Um, Także żyjcie tu i teraz. Zostawcie smutki za sobą. To, co było, minęło, nie wróci i być może nawet niektóre sytuacje nie powinny wracać. Także to jest dla Was taka rada, moje drogie bliźnięta. Dobra, kochani, to co? Wiem, że musieliście poczekać, przepraszam Was najmocniej, że tak to się troszkę przedłużyło akurat u Was, padło na Was, jako ostatni jesteście w tym miesiącu, poprawię się w następnym miesiącu, będę się przynajmniej starała. Także życzę Wam, słuchajcie, pięknego, wspaniałego miesiąca, zdrowia, naprawdę zdrowia, bo te upały mają pewne konsekwencje, które ja odczułam na sobie. Mam nadzieję, że będziecie zdrowi, trzymajcie się cieplutko. Życzę Wam pięknego, wspaniałego miesiąca, pozytywnej energii. Jeszcze raz wszystkiego dobrego. Widzimy się, słyszymy niebawem. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!